Drodzy Państwo, i znowu spotykamy się w związku z propozycjami książkowymi, ale nie tylko, bo czas świąteczny, a więc czas niespodzianek, obdarowywania się i przyjmowania różnych prezentów. Jesteśmy w galerii, a zatem obrazy. Mam w ręku książki, ale też będziemy mówić o muzyce. Jeśli ktoś z Państwa spędza na smutno święta Bożego Narodzenia, to myślę, że ta para autorów, erudytów wprowadzi Państwa w dobry nastrój. Bralczyk i Ogórek są niezawodni i tym razem napisali książkę, a bodaj ci nóżka spuchła, czyli co nas śmieszyło i śmieszy. Będziecie Państwo radośni po tej książce i święta będą już zupełnie inne. Jeśli mówimy o mistrzach, to Jan Englert i Kamila Drecka, bez oklasków. Książka, na którą czekali widzowie i entuzjaści Jana Englerta latami. I jeśli chcemy zobaczyć, jak być mistrzem w życiu aktorskim, ale i w życiu takim zwyczajnym, chociaż Jan Englert i życie zwyczajne właściwie wykluczają się, to ta lektura jest konieczna. I mistrz Englert i redaktor Kamila Drecka przyjęli zaproszenie, więc myślę, że niedługo porozmawiamy i wspólnie będziemy się cieszyć tą książką. Zapraszam Państwa do rozmowy z Marcinem Matczakiem, profesorem Uniwersytetu Warszawskiego, który napisał książkę Jak wychować rapera. Ta rozmowa cieszy się ogromnym, ogromnym zainteresowaniem. Ona jest na stronie Entropii Słowa, na YouTubie Entropii Słowa. Zapraszam serdecznie, tam jest dużo ważnych opinii dotyczących szkoły, rodziny, patriotyzmu, państwa, prawa, konstytucji. Ktoś, kto się tym interesuje, na pewno się nie rozczaruje. Jeśli ktoś lubi Jakuba Żulczyka, to mam informację zwrotną w rękach. Mianowicie Jakub pisze co 2 lata mniej więcej książki i one się cieszą ogromną popularnością. Tutaj jest tajemnica, tu jest suspens, tu jest opowieść o relacji, tu jest też opowieść o uzależnieniu. Mam nadzieję, że Jakub Żulczyk przyjmie nasze zaproszenie i będziemy o tej książce rozmawiać. Proszę sięgać po nią między świętami a Sylwestrem.
Jeśli ktoś jest uwięziony z własnej nieprzymuszonej <laughs> woli, z różnych powodów, zostaje w domu, to może wziąć do ręki książkę Marzeny Mróz-Bajon, Domy Pisarzy, i podróżować po różnych krajach, różnych miastach, żeby poznać warsztat pisarski wybitnych pisarzy, żeby poznać cały anturaż, jak powstawały te książki, w jakich kontekstach powstawały. Nie tylko mówimy o architekturze, ale mówimy też o tętnie miasta, emocjach miasta, o emocjach tych miejsc, w których powstawały dzieła wielkich, wielkich pisarzy. I na koniec Kobusz, Jan Kobuszewski z drugiej strony sceny, Hanna Faryna-Paszkiewicz. Niezwykła książka, niezwykła postać. Jeśli młodzi nie wiedzą, kto to jest Jan Kobuszewski, niech otworzą sobie YouTube'a, niech odpalą i zobaczą, co wyprawiał na scenie. Absolutne artystyczne, aktorskie zwierzę, które potrafiło zagrać wszystko. Jan Kobuszewski, marka sama w sobie. Takich aktorów już najprawdopodobniej nie ma i nie będzie. I kiedy czytam tę opowieść człowieka, który rozbawiał pokolenia, a jednocześnie był, jeśli nie najsmutniejszą osobą, to bardzo melancholijną, to już wywołuje pewną chęć sięgnięcia do tej właśnie książki, do tej lektury. Ta rozmowa z autorką książki, ale też z wieloma przyjaciółmi, z Wiktorem Zborowskim, z Olgą Lipińską, jest ta rozmowa na stronie YouTube Entropia Słowa, można ją zobaczyć. Zapraszam Państwa serdecznie, życząc świątecznych świąt. Ach, jeszcze przecież muzyka. Kasia Miller podarowała mi tę płytę, choćby tylko na chwilę. Ona mi ją podarowała na zawsze. Mam nadzieję, że jej mi nigdy nie zabierze. Będziemy nagrywać rozmowę o tej płycie z Katarzyną Miller. Będziemy rozmawiać o tekstach, o aranżach, o inspiracjach, o tym wszystkim, co jest związane z pracą nad tą płytą, która zdaje się, że sprawiła jej ogromną przyjemność, a mnie sprawiła przyjemność, bo przecież ją sobie słuchałem i będę słuchał. Polecam tę płytę Nie tylko na święta, ale też na co dzień.